Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszne, soczyste kotlety mielone. No to zaczynamy. Potrzebujemy około pół szklanki płatków owsianych. Płatki zalewamy wrzącą wodą do wysokości 1-2 cm nad powierzchnią płatków. I płatki odstawiamy do napęcznienia i wystudzenia. W tym czasie można przygotować pozostałe składniki. Natkę pietruszki drobno siekamy. Wystarczą 3-4 gałązki. I kolej na mięso. Mięso mielone przekładamy do miski i jedną średniej wielkości cebulę ścieramy na tarce o drobnych oczkach. Przeciskamy przez praskę dwa małe ząbki czosnku lub jeden duży. Wbijamy jedno duże jajko, u mnie z podwójnym żółtkiem. Dodajemy jedną łyżeczkę musztardy, polecam musztardę miodową. Wsypujemy sól. Dodajemy pieprz do smaku i wstępnie mieszamy łyżką. Następnie dodajemy przestudzone i napęczniałe płatki owsiane. Wsypujemy posiekaną pietruszkę i wszystkie składniki dokładnie wyrabiamy ręką. Im dłużej mięso jest wyrabiane, tym masa staje się gęstsza, a kotlety będą później smaczniejsze. Z dobrze wyrobionego mięsa formujemy podłużne, płaskie kotlety. Każdy kotlet lekko obtaczamy w bułce tartej. Z jednej i z drugiej strony. I tak kolejno przygotowujemy wszystkie kotlety i odkładamy na przykład na talerz.
Na patelnię wlewamy olej i tak przygotowane kotlety kładziemy na dobrze rozgrzany tłuszcz. Kotlety obsmażamy na średnim ogniu, na złoty kolor. Zarumienione od spodu obracamy i z drugiej strony również krótko podsmażamy. Usmażone z obu stron kotlety zdejmujemy z patelni. Jeśli były smażone krótko, można je jeszcze dodatkowo podpiec w piekarniku. W tym celu należy przełożyć je do naczynia żaroodpornego. A dodatkowo można posypać startym serem. Pieczemy przez około 15 minut w temperaturze 180 stopni. Przepyszne, soczyste kotlety są gotowe. Tak przygotowane kotlety wychodzą wyjątkowo smaczne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!